Hej wszystkim!
Hej wszystkim! Witajcie w bardzo niestandardowym filmie. Witamy Was z samochodu, bo jesteśmy na parkingu. E, na parkingu przed sklepem Action.
Tak, a co to było robi?
Wa, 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 wa. Robimy zakupy. Sprawdzamy, i sprawdzamy tak naprawdę, co tam możemy znaleźć dla siebie.
Hmm.
Sprawdzamy, czy faktycznie to jest sklep, w którym opłaca się kupować, czy no właśnie, co znajdziemy, bo nie mamy jakichś wielkich założeń co do tego.
Tak. I co znajdziemy? Nie, nie. Yy, mamy szczęście, że mamy dzisiaj słońce. To tylko dodam, tak, bo ogólnie jest naprawdę bardzo wietrznie i miało bardzo padać, więc nagrywamy teraz ten wstęp. Zobaczymy, jak będzie z zakończeniem. Czy jak wyjdziemy stamtąd, to czy się nie zmieni o trzysta, nie, o sto osiemdziesiąt stopni. Nie popełnię tego błędu po raz kolejny. Więc tak, zabieramy Was ze sobą, pokażemy, co jest ogólnie w środku, co ewentualnie my na przykład kupujemy raz na jakiś czas, kiedy w Action jesteśmy, a co ewentualnie obecnie nas zaskoczy, co tam sprawi, że będziemy chciały to kupić.
Dokładnie.
Podzielimy się oczywiście tym haulem, jeżeli coś złapiemy do naszych torebek. Dobra, nie ma co przedłużać. Lecimy.
Idziemy! Koszyki, ładne koszyki, ale jeszcze nie wiemy, czy trafią do naszego koszyka.
Tak, pojemniki. Pojemniki to jest coś, co w Action faktycznie można kupić bardzo tanio. Tutaj wzięłam do segregowania różnych rzeczy, takich wiecie, chemicznych, typu kapsułki do prania albo tabletki do zmywarki i takie dwa pojemniki lekko beżowe, bo tutaj są też białe, ale wzięłam beżowe, bo będą pasowały mi do łazienki, żeby posegregować maseczki do takie w płachcie i ewentualnie produkty te, takie, których używam bardzo często, czyli jakiś tam retinol, witamina C, S P F, żeby to wszystko było posegregowane, bo już mam taki bałagan w szafce, że no, a to jest bardzo tanie, więc mam nadzieję, że się wszystko pięknie zgra i będzie użyteczne.
Tacka. Tacka na przysmaki, przekąski, idealna jak przychodzą goście, ale też mam wrażenie, że ogólnie do wyeksponowania czegoś albo do zdjęć, jak prawdziwa influencerka czasem mówię, wiadomo, ale z drugiej strony fajnie, taka surowa. Ta nóżka jest naprawdę taka inna, więc podoba mi się, podoba mi się, biorę.
W Action też możecie znaleźć tańszą chemię, więc tutaj warto zrobić sobie ogólnie taki zapas rzeczy, których używacie. Są znane marki albo mniej znane, ale my dzisiaj akurat nie sięgamy po żadne z tych rzeczy, tylko dajemy Wam znać, jeżeli nigdy jeszcze w Action nie byliście.
I tak to właśnie w Action podejrzewam e, będzie, że co kolejny regał to będziemy coś jednak z koszyka wykładać na rzecz czegoś innego, żeby też nie wydać za dużo. E, ale faktycznie zamiast tej podstawki, którą pokazywałam Wam wcześniej, chyba wezmę tę, bo myślę, że ona też może właśnie tę samą funkcję pełnić, czyli przekąski, e, czy też przytrzymywanie jakichś rzeczy, które chcemy bardziej posegregować. Coś tutaj mi ostrość nie chce złapać. Ale no, myślę, że to będzie chyba lepszy wybór. Ogólnie jesteśmy w raju. Obie mamy absolutnego hopla na punkcie kubków, a tutaj no naprawdę macie w czym wybierać. Jest właśnie nawet taka imitacja ceramiki, więc jest to naprawdę, no myślę, że jeżeli szukaliście czegoś podobnego, to super.
Tak, a Karola pokazywała na, znaczy często pokazuje na stories u nas właśnie w podobnym klimacie kubki, pytacie skąd są i często one są z jakichś takich, wiecie, mm, dokładnie, które są o wiele droższe, a jeżeli na przykład macie ochotę sprawdzić, czy w ogóle Wam to pasuje, to w Action możecie znaleźć takie za siedem złotych, więc naprawdę całkiem dobra cena.
Rękodzieł.
Action jest też bardzo dużo, no, takich powiedzmy przyborów, narzędzi i naczyń kuchennych. Ja swego czasu kupiłam tę patelnię, ale niestety nie polecam. Od razu mi się przy pierwszym użyciu rozkręciła ta rączka i tak delikatnie lata, nie można jej dokręcić w żaden sposób. No ale myślę, że te inne, troszkę droższe, mogą być lepsze. Dajcie znać, czy macie i czy polecacie.
A tutaj w ogóle taki pomysł, nie wiedziałam, że to jest w Action, ale właśnie ostatnio stołując się u moich znajomych, Sylwia pozdrawiam, bo pewnie oglądasz, właśnie podali nam frytki w czymś takim na talerzu leżącym na środku i wyglądało to absolutnie świetnie jak w restauracji. A jak widzicie, to jest taki dodatek, który kosztuje cztery czterdzieści cztery. Martynko, ty byś numerolożką powiedziała coś na temat tej ceny.
Myślę, że to jest bardzo dobra cena i powinnaś brać. <laughs>
<laughs> Ja nie wiem, czy tak często frytki zajadam jak Mar, więc to prędzej ty byś powin- ty powinnaś.
A myślę, że powinnaś podjechać wyżej i pokazać, że są tu również złote sztućce, które kiedyś pokazywałaś u siebie z Homli, a tutaj też są i są nawet w lepszej cenie.
A tak. No, w dobrej cenie.
Mhm.
Jak najbardziej. Te składane skrzyneczki są absolutnie świetne. Mam wrażenie, że już są w każdym sklepie, ale mają taki fajny vibe. Nie wiem jaki w sumie, jak nazwać ten styl, ale pasuje do wnętrz, a mi idealnie oczywiście pasuje do pokoju małej. Na kolejne super oddzielanie kategoriami małych zabaweczek.
Słuchajcie, ledwo pożegnaliśmy święta Bożego Narodzenia i już Wielkanoc. Tak, to się dzieje, moi drodzy, to się dzieje. Luty, a już mamy święta wielkanocne. Jeżeli lubicie na przykład tworzyć sobie jakieś plany działania, jakieś listy do odhaczania, to polecam tutaj naklejki z Action. Ja dokładnie mam te, chyba dwie różne wersje. I tutaj jest cała masa różnych opcji, którymi możecie zaznaczać sobie przeróżne rzeczy, które robicie, jakieś swoje aktywności i zorganizować sobie po prostu dzień bez konieczności pisania i męczenia się. To jest po prostu moment wklejenia czegoś takiego w zeszyt czy w kalendarz i naprawdę niedrogie są te naklejki, a bardzo trwałe. Ja osobiście też posiadam chyba nawet dwie opcje i wciąż używam.
Żeby urozmaicić trochę domowe zajęcia, bo no wiadomo, tego siedzenia w domu jest niestety więcej niż przewidywałam, mimo że mała chodzi, nie chodzi do przedszkola, to na przykład takie piękne stempelki, naprawdę bardzo ładna grafika.
No i coś mi tutaj też z ostrością, och, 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 taka piękna żyrafa, ale wezmę też oldschoolową, dla mnie przynajmniej oldschoolową, bibułę, bo naprawdę dawno się mm, tym nie bawiłyśmy, a ostatnio widziałam chyba u Kami, że tworzyła z kuleczek właśnie takie wyklejanki, więc myślę, że coś takiego będziemy teraz mogły sobie zdziałać. O, jesteśmy na twoim dziale.
Tak, <laughs> kochany dział, mam większość tych kolorów, więc nie będę dzisiaj brała tych farb, ale bardzo je polecam. Jeżeli zaczynacie z malowaniem, to myślę, że to będzie absolutnie dobry wybór, bo one nie są drogie, a są bardzo wydajne i naprawdę całkiem nieźle kryją. Bardzo lubię te białe farby do podstawy, do takiego przygotowania płótna. Ta zielona farba khaki jest przepiękna i czerń też jest bardzo, bardzo fajna.
Kula, mała kula, y, która kosztuje całe trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, ale myślę, że pięknie wyeksponuje pamiątkowe muszelki, które właśnie trzymam w łazience do ozdoby. Tutaj będą jeszcze bardziej widoczne. Czegoś takiego ewidentnie mi brakowało właśnie w takim mniejszym wydaniu, bo zazwyczaj te kule są takie duże, jakbyśmy już tam właśnie tę złotą rybkę mieli wsadzić, a to jest właśnie tylko taka mała do eksponowania jakichś pamiątek.
Wypatrzyłyśmy z Karlą wazony. Jak właśnie Karla pokazywała Wam kulę, to tutaj również są takie bardziej, jak to, takie dziwaczne, wiecie, że my lubimy dziwne rzeczy.
Tak.
I Karla wpadła na bardzo fajny pomysł, żeby pomalować go i trochę Z D I Y-ować, więc bierzemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak, bo mam, naszym zdaniem to jest taki kształt, który właśnie po pofarbowaniu go em, na takie imitację jakby gipsu nabierze charakteru i będzie naprawdę imitował, jakbyśmy go same ceramicznie stworzyły.
Nabierze charakteru.
Także no, to jest też właśnie taki sklep, który na pewno nas motywuje do tego, żeby coś podziałać.
E, przyjechałam też tutaj, nie ukrywam, po nowe płótna, ale widzę, że nie ma płót, płócien <laughs> w rozmiarze, który mnie interesuje. Są tylko te małe, więc będę musiała jednak zamówić gdzieś na Allegro. Ale raz na jakiś czas zdarzają się duże. Widziałam tutaj za zakrętem, że jest jedno, zaraz Wam pokażę, o takie podłużne i takie mamy już w domu. Ale ten format jest taki, no po prostu mało uniwersalny, więc poszukam gdzieś indziej, ale tutaj te płótna są całkiem niezłej jakości, więc naprawdę można się tutaj całkiem fajnie zaopatrzyć, jeżeli chodzi o takiego, nie wiem, mały malarz, tak bym to nazwała.
No właśnie, a propos małego i malarza, czyli mojej córki, to y, zawsze, za każdym razem, jeśli kupuję blok, to to jest dokładnie ten zwykłe, czarne, e, że tak powiem, grubsze strony, bo dzięki temu, że ona najbardziej teraz lubi malować mazakami, e, nie przybija, mm, więc jest najsensowniejszy, także duży rozmiar, żeby tutaj miał, miała rozmach artystyczny.
O, tak jest. To jest ten.
Action to także mm, koszyczkowy raj. My z Mary jesteśmy absolutnie wielkimi fankami właśnie tego typu segregacji, która pozwala nam trzymać w ładny sposób rzeczy na wierzchu, ale tak, żeby je ukryć. Ale no, na przykład u mnie na lekarstwa, na takie rzeczy, które leżą na blacie, na przyprawy, zawsze je jakoś tak mocniej ukrywam w koszykach. U Ciebie zresztą też podobnie, prawda? Jakieś takie drobiazgi. Tutaj wybór jest ogromny, a ceny
Tak.
No, są naprawdę niskie. Kiedyś Karla mnie zainspirowała tym, żeby używać czasami koszyków jako osłonki na donice i to też fajnie wygląda.
Super. A w sumie tak, dokładnie. Też kilka kwiatków tak na swojej.
No. Podopałam to od Ciebie, więc od razu przekazuję dalej.
<laughs>
I ja zawsze w Action sięgam po dokładnie te chusteczki, one kosztują trzy osiemdziesiąt trzy, wezmę pewnie jakieś trzy opakowania. To są y, chusteczki takie nawilżane, mokre, którymi możecie wycierać sierść piesków, łapki, kiedy na przykład są jakieś zabłocone właśnie zimą czy wczesną wiosną, to jest, wiosną to jest absolutnie u mnie must have, bo oba psy po prostu mają tak brudne łapska, więc polecam i one naprawdę są turbo przyjazne dla piesków. Nigdy nie zauważyłam, żeby cokolwiek im się działo nie tak, a tym bardziej, że są przeznaczone właśnie dla zwierząt, to tym bardziej ufam, że będą ok.
Mamy nadzieję, że niedługo już zacznie się sezon balkonowo-tarasowo-ogrodowy i tego typu donice. Chociaż szczerze, ja taką donicę również dałabym sobie do wnętrza, bo są naprawdę piękne.
Tak, tak, tak.
Nie wiem, czy kamera oddaje, mam wrażenie, że troszeczkę są mniej rude niż w rzeczywistości, ale ten kolor jest taki w sumie brzoskwiniowy, łososiowy. No czegoś takiego nie widziałam, a na pewno już nie właśnie w tej cenie, więc myślę, że warto się tutaj wybrać po właśnie rzeczy, które pozwolą Wam odmienić Waszą zewnętrzną przestrzeń. Ogólnie znajdziecie tutaj ewidentnie też dużo produktów dla no, pań domu, można tak powiedzieć, perfekcyjnych pań domu. Ja między innymi bardzo lubię do prania dorzucać właśnie te chusteczki, które, um, które zatrzymują kolor. <laughs> Nie wiem, nie, zawsze jakoś nie umiem się wysłowić. W każdym razie podłapałam ten proces od mojej teściowej. U niej używałam, używałam go po raz pierwszy i tak to przeniosłam do siebie i faktycznie za każdym razem wyjmuję tego typu chusteczkę mega ciemną, więc wierzę, że ona pomaga.
Trwają dylematy. Tak, to są dylematy, słuchajcie. Czy takie, czy takie, które się spodobają księżniczce? Ja nie wiem.
No właśnie najlepiej, że zawsze w tego typu rozmiarach spinki znajduję, wiecie, takie pstrokate, kolorowe, a czasem po prostu mam ochotę na to, żeby się tak nie pstrokaciło, tym bardziej, że ulubiony kolor mojej córki to podobno czarny, więc właśnie spełniam jej marzenie. Ale jeszcze nie wiem, czy tutaj kropeczki, a może oba.
Wróciłyśmy, słuchajcie. Każda z nas wydała około dwieście złotych, Karla troszkę mniej, ja troszkę więcej, ale mniej więcej gdybyśmy miały to tak statystycznie określić, to dwieście złotych to jest naprawdę spoko kwota, którą można wydać w Action i kupić naprawdę sporo fajnych, przydatnych rzeczy.
Dokładnie.
Bo dzisiaj, mimo że pokazywałyśmy Wam w trakcie rzeczy, które i nam się podobały, i były takie bardziej pierdółkowate, i takie dekoracyjne, albo które już miałyśmy, to jednak nie brałyśmy ich tak dużo.
No nie, jakoś tak się ograniczyłyśmy, choć z drugiej strony patrząc na torby, które są za nami, są naprawdę całkiem sporych rozmiarów i mam wrażenie, że u Ciebie dzisiaj Ty jesteś perfekcyjną panią do domu, porządkującą.
Tak. Tak.
No naprawdę tak fajnie, tak wiosennie. U Ciebie będzie dużo inspiracji.
U Ciebie perfekcyjna mama i też organizacyjnie troszkę jest, tak dekoracyjnie.
Dużo też takich rzeczy. Troszkę też. No też.
Mhm.
No dobrze, nie przed...
Lecimy z tym.
dokładnie.
Może zacznijmy od tego, co nas łączy.
Dobrze, łączy nas to, o czym wspomniałyśmy na początku, przy samym wejściu, czyli statywy.
Tak. Tak.
Ale to jest coś, co planowałyśmy oczywiście kupić być może bardziej profesjonalnie, ale z drugiej strony nie jest to sprzęt do aparatu, który potrzebuje też takiego gruntownego oparcia, tylko takie po prostu do telefonu, więc myślę, że to się jak najbardziej nada.
Mhm. Tak. Tak, więc kupiłyśmy statywy z lampą pierścieniową i one kosztowały ile?
Już trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
Tak, więc każda wzięła po takim statywie, słuchajcie, roleczki niedługo będą piękne na Instagramie, no żartuję, ale wiecie, no my jesteśmy starej daty, więc musimy się na nowo tego uczyć, ale to, co jeszcze nas łączy, to jeszcze rękawice.
Dokładnie. I rękawice, to jest w ogóle coś, co ty sięgnęłaś jako pierwsza, a ja trochę tak mam.
Ale znałaś to.
W sensie słyszałam o tym, ale nigdy tego nie testowałam.
No. Tak, ja też nie i to są takie rękawice, które mają na sobie taką jakby szczotkę jednocześnie, którą możecie głaskać swojego psa, kota, królika, jakiekolwiek zwierzę macie. E, I wyczesujecie nadmiar sierści. Mamy obie pieski, które naprawdę linieją, więc tak, u mnie biało-czarne, tak.
Obie białe, znaczy łączy nas biały piesek, który też zostawia mocno widoczne ślady po sobie.
Tak, dokładnie, więc mamy nadzieję, że to się sprawdzi, bo ogólnie te rękawice, jeżeli chodzi o takie bardziej em, profesjonalne sklepy, to te rękawice potrafią kosztować bardzo dużo.
<laughs> Okej, a tutaj kosztowały ile?
osiem coś, o ile nie pamiętam. Tak, rękawice osiem czterdzieści pięć, słuchajcie, więc zobaczymy, czy się sprawdzą, czy w ogóle nasze pieski to pokochają.
Dokładnie.
Dajcie znać, czy używacie takich rzeczy.
Czy coś nas jeszcze łączy? To już chyba wszystko, prawda?
Mm, tak, to chyba wszystko.
To może zacznijmy od tego przechowywania, bo ja myślę, że to jest bardzo dobre.
Dobrze.
Zaświeciło słońce. Mamy taką większą chęć do tego, żeby właśnie te mieszkania, domy na nowo trochę przeorganizować i no między innymi właśnie tego typu skrzyneczki, koszyczki, a tego po prostu tutaj jest dokładnie.
Mhm. Pudełeczko.
Tutaj jest tego pudełeczunia. Tutaj jest bardzo dużo. I u mnie na początek coś, co mnie jakby nie spodziewałam się, że tutaj będzie i jakby nie planowałam tego absolutnie.
Mhm.
Ja zwykle jestem właśnie fanką jakichś skrzyneczek, jakichś właśnie koszyków, a tutaj takie bambusowe jakby szufladki, które można układać na sobie i w zasadzie pewnie do samego sufitu, ale ja wzięłam dwie i sama nie wiem, czy to będzie właśnie idealne na lekarstwa, które no teraz z racji jeszcze tego chorowania mamy na bieżąco na wierzchu, żeby mieć pod ręką, czy na przykład właśnie do łazienki, też może się to przydać na jakąś taką większą drobnicę.
Mhm. Mhm. Hmm.
Nie wiem, ale mam wrażenie, że wygląda to ładnie. Ja mam dużo tego typu drewna w tym kolorze gdzieś tam w swoim mieszkaniu, więc do kilku pomieszczeń to może pasować. A no właśnie praktyczne, takie, że można do tego sięgnąć, a z drugiej strony jakoś to, ale dokładnie, ale jakoś tak ładniej niż tak po prostu leżące o na blacie.
Widać, nie widać? To prawda, tak w, w opakowaniach po prostu sklepowych, nie?
Dokładnie.
To u mnie coś, co pokazywałyśmy już też na nagraniach, pudełka plastikowe, przezroczyste do um, też segregowania, organizowania rzeczy, które też moim zdaniem mają kiepskie opakowania.
To jest świetny pomysł. Ja go, ja go chyba od ciebie też prędzej czy później skradnę.
No, no polecam. Ja to podpatrzyłam w ogóle u Azjatek, które mają fazę na punkcie właśnie segregacji i tak dalej i to mi się bardzo spodobało, że właśnie na przykład kapsułki do prania, czy jakieś, nie wiem, no co, cokolwiek związane jest właśnie z, ze sprzątaniem, z chemią domową, warto to posegregować, żeby to miało swoje miejsce, ale też jednocześnie nie szpeciło naszego domu. Wiecie, te wszystkie opakowania są pstrokato kolorowe, nigdy nie pasują do siebie, więc może coś takiego w końcu zorganizuję U mnie tę sferę, bo to jest u mnie totalne. Ja się aż boję do tej szuflady u mnie spojrzeć, <laughs> naprawdę, bo jest tam totalny bałagan, ale może w końcu się zmotywuję, bo mam pudełeczka.
Świetny pomysł. Super, to jeszcze u mnie, jeżeli chodzi o pojemniki, to e, jakiś czas temu, zresztą jak oglądaliście mój film o pokoju małej, pokazywałam Wam, że takie skrzyneczki plastikowe rozkładane kupowałam w Wisku.
Hmm?
Tam są, też nie są jakoś mocno wygórowana cena, jeśli chodzi o cenowo wypadają podobnie, ale tu jakby przykuł moją uwagę bardzo y, błękit kolor, że będzie to jakiś tam kolejny kolor, który gdzieś tam będzie pasował do przestrzeni, a będzie czymś innym i ona jest troszeczkę mniejszych rozmiarów, więc już będzie na taką naj, absolutnie największą drobnicę.
Mhm. Kolor.
E, także tego typu skrzyneczki też wydaje mi się, że w ogóle do na przykład przechowywania też rzeczy wewnątrz, e, bo one też e, teoretycznie nie są tak mocno kryjące, więc co tam chcemy, jakiś bałaganik, to lekko można go ukryć, ale z drugiej strony też dobrze widzimy i możemy sięgnąć po te rzeczy łatwo, więc myślę, że to też może być spoko opcja.
Mhm. I myślę, że możesz odwołać do filmu.
Może, można, mogę.
Możesz, mogę.
Zapraszam.
Tak, bo Karla nagrała film o organizacji, o urządze-, urządzeniu pokoju swojej córki, więc warto, bo tam naprawdę bardzo fajne e, opcje takie. Ym, ja nawet myślę, że nie tylko do pokoju dziecięcego, ale ja też na przykład tak obejrzałam, myślałam sobie, aha, aha, a więc tak, ja też bym mogła, okej, fajnie.
Aha, aha.
To jeszcze tylko dwa pudełka plastikowe, zwykłe, tylko lekko beżowe, bo mam łazienkę taką bardziej beżową, do zorganizowania moich szuflad na kosmetyki, jakieś, wiecie, takie bardziej, taką wolną drobnicę, jak to mówiła Karla, czy jakieś takie małe kosmetyki albo e, maski w płachcie, po to, żeby to wszystko nie leżało tak sobie, o, tylko żeby miało swoje miejsce i żeby łatwiej zachować porządek w szufladach. Łączą nam jeszcze szczotki z uchwytem, moja droga. <laughs>
A, szczotki z uchwytem to jest świetna opcja, bardzo, cztery, dokładnie, ale faktycznie to jest bardzo uniwersalny sprzęt do czyszczenia.
cztery czterdzieści cztery.
Ja pierwsze co to pomyślałam o mojej wannie, że ja jednak uwielbiam, jak ona tak błyszczy, więc ja ją bardzo często szoruję.
Wanny. Mhm.
Nie wiem, może kiedyś się zetrze, ale y, lubię, kiedy jest właśnie tak porządnie. Zresztą do płytek również y, tego typu, a fajne, bo ona jest z uchwytem, więc będzie bardzo wygodna, nawet właśnie, żeby nie mieć bezpośrednio styczności z y, tym płynem, czy no, z jakimiś y, chemikaliami rękawiczek.
Mhm. Dobra. Tak. Jak nie lubicie używać y, tych rękawic, to można się...
To troszeczkę Was to ochroni. U mnie coś, nad czym się zastanawiałam. Widzieliście, że na początku wrzuciłam coś innego do koszyka, ostatecznie padło na tego typu tacę, taką drewnianą, tekową, która jest właśnie na e, takich delikatnych nóżkach, więc to jest właśnie coś ciekawszego, bo nie jest to taka zwykła deska, tylko po pierwsze będzie to też ładnie wyglądało, kiedy postawię na stole jako formę właśnie podawania przekąsek, ale z drugiej strony też do przetrzymywania, przechowywania w ładny sposób rzeczy na wierzchu, ale właśnie nie bezpośrednio na blacie, e, dzięki czemu to też e, moim zdaniem będzie całkiem po prostu też inaczej wyglądało. No, no, ma taki charakter fajny.
Tak.
Zresztą ty mówisz, że masz już ją w swojej kuchni.
Tak, w kuchni i to jest bardzo fajne drewno tekowe, bo ono o wiele mniej łapie wilgoć, łatwo utrzymać w czystości.
Tak, tak.
No ja właśnie jak mówiła, to przez te nóżki też łatwo pod spodem wyczyścić, jakoś tak wszystko tak jakoś, nie wiem, wygląda ładniej.
Tak.
Ja jeszcze tylko tak dodatkowo a propos kuchennych rzeczy, to Karla na szczęście wypatrzyła, bo myślałam, że już nie znajdę, pudełko do organizacji segregacji herbat. Mój mąż stał się herbaciarzem Więc mamy ich sporo i też mnie denerwuje ilość pudełek, tych po prostu opakowań. Wszystko upycham w szafce, a tak to będzie jedno miejsce, w którym posegreguję herbatę, jak to powiedziałeś, że...
Ale to jest takie fajne, że ja właśnie też już się spotkałam u kogoś, nie pamiętam już lata temu, ale że jaką chcesz herbatę i nagle trum, proszę, wybierz sobie.
Tudum! Tak.
I to jest bardzo fajna forma do podawania gościom herbaty.
Więc trafiło to do mnie i bardzo się z tego powodu cieszę. Ja tylko jeszcze tak a propos mm, organizacji, to tylko coś do szafy, czyli wieszaki e, welurowe. E, ja ogólnie mam w szafie wszystkie drewniane wieszaki, bo gdzieś jakiś czas temu oglądałam Radzkiej e, film e, o tym, że drewniane wieszaki są najbardziej tam dobre dla ubrań, bla, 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 ale jednak one zajmują bardzo dużo miejsca. E, I no, to prawda, to prawda.
Ale też ładnie wygląda, jak jest niby teoretycznie całość taka sama, nie?
Też mi się to podoba, ale jednak mam parę takich ubrań, które są naprawdę ultra cieniutkie, na przykład są zrobione bardziej z takiej jedwabnej, satynowej tkaniny i one po prostu z tych drewnianych yy, wieszaków mi zjeżdżają, a jednak te welurowe, o welurowe, welurowe wieszaki powodują, że jest tarcie i nie spada nic z tych, myślę, jakaś sukienka na delikatnych ramionczkach.
Welurowe, mhm.
W końcu będę mogła tego typu odzież powiesić i nie martwić się o to, że ciągle to spada, bo serio to jest tak irytujące. No trudno, są czarne, nie było białych i nie było brązowych, ale czerń też się ładnie będzie gubiła na tle po prostu całej szafy, więc to prawda.
To bardziej są cieńsze niż właśnie, nie?
Wazon pokazywałyśmy Wam ze środka, tylko dodam, że faktycznie to jest super opcja, żeby kupować w Action rzeczy do, powiedzmy, dekorowania swojego domu, ale niekoniecznie od razu brać je takie, jakie są, tylko ewentualnie przerabiać.
Ale dokładnie, ale z drugiej strony chciałam powiedzieć o tym, że jeżeli zaczyna się na przykład z D I Y, albo no na przykład tej techniki jeszcze nie znacie i chcecie ją wyprowadzić, no to z drugiej strony też nie będzie szkoda, bo to nie są drogie rzeczy. Jak wam nie pyknie, bo wiadomo, że nie każde D I Y, D I Y się udają od razu.
Dokładnie. Tak. Tak jest. Więc pewnie będę mieszała ten proszek do pieczenia razem z farbą i będę starała się taką teksturę bardziej glinianą zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale tak jak Karola mówi, to prawda, nie będzie mi szkoda, jak mi nie pyknie, bo możliwe, że mi nie pyknie. We vlogu ostatnio Wam pokazywałam nieudane D I Y ze szczoteczką, kto jeszcze nie widział, to, to zapraszamy. Więc no, tak, a jeszcze z takich bardziej mm, łazienkowych rzeczy, to słuchajcie, kupiłam irygator. Irygator, czyli taki sprzęt elektryczny, którym możemy wyczyścić naszą przestrzeń międzyzębową. Już kiedyś z Karolą się zastanawiałyśmy, że warto byłoby to kupić, bo obie się zgadałyśmy, że nie lubimy używać nitki dentystycznej.
Tak. Będziesz moim e, króliczkiem e, testowym.
Tak. Więc mam nadzieję, że się sprawdzi, bo ja naprawdę nie znoszę używać nitki dentystycznej, dlatego nici, dlatego że mam bardzo wrażliwe dziąsła i to po prostu jest ultra nieprzyjemne, nie lubię tego robić i bardzo często wręcz unikam.
No.
A mam nadzieję, że irygator będzie czymś, co się sprawdzi. Tutaj był za sześćdziesiąt, słuchajcie, dziewięć złotych, to najdroższa rzecz z wszystkich, które kupiłam. Ale takie irygatory potrafią kosztować ponad stówę, nawet dwieście złotych, więc zobaczymy. Jak będzie dobry, będę dawała znać na stories. Odsyłam na naszego Instagrama, bo tam pewnie będziemy bardziej na bieżąco z tymi rzeczami.
Ja jeszcze w tego typu sklepach właśnie, no jak Action czy Pepco, często próbuję znaleźć jakieś fajne perełki do po prostu wspólnego czasu spędzania bardziej kreatywnie, bardziej artystycznie z moją córką.
Mhm.
I tak jak Wam mówiłam właśnie w środku, ten blok jest absolutnie moim faworytem. Pewnie znalazłoby się jakiś podobny, ale tutaj on jest niedrogi, jest naprawdę duży jakby rozmiar, idealnie pasujący właśnie na biurko, więc ta przestrzeń jest łatwa do tego, żeby coś tam tworzyć, a możemy na przykład tworzyć Pieczątki, które kupiłam, w ogóle przepiękne grafiki.
Mhm.
Nie spodziewałam się, że tutaj takie coś takiego ładnego, estetycznego, bo ja też no, nie przepadam za tą bardzo dużą ilością plastiku, chociaż będąc przy plastiku, jak każde dziecko, myślę, że naprawdę nie jest, nie jest to wyjątek, że też kocha po prostu bańki mydlane i ja ostatnio cały czas kupowałam tylko takie, a gdzieś były te takie po prostu do dmuchania, no i płuca w końcu no już nie, nie dają rady.
To będzie super. Mhm. Do dmuchania. <laughs> Siadły.
A kiedyś, kiedyś, kiedyś miałam właśnie tego typu sprzęt do tworzenia baniek po prostu elektronicznie, samodzielnie, bez mojego udziału. No i tutaj też ponownie go znalazłam, bo tamten, nie wiem, no gdzieś się zagubił. Braliśmy go też ze sobą w ogóle na jakieś wyjazdy i gdzieś po prostu przepadł.
Mhm.
A wiem, że to jest po prostu świetna frajda, nawet jak wpadają inne dzieciaki, to jest zawsze dodatkowa rozrywka dla nich, a ja mam rączki tutaj. Więc dodatkowo jeszcze płyn, bo mimo, że wiem, że oczywiście można rozrabiać to z płynem do mycia naczyń i z mydłem, nigdy nie umiem dać tej idealnej konsystencji, która da takie bańki, tak trwałej, takiego rozmiaru, jak właśnie te specjalne jednak płyny.
Mhm.
Mam wrażenie, że coś tam jednak dodają takiego, że to się trzyma zdecydowanie lepiej, więc one są, kosztują grosze, taka wielka butla, a no starczy nam na kilka dni, nawet może i tygodni zabaw, bo wiadomo, że też nie codziennie idzie to w ruch, ale myślę, że to jest fajna opcja do tego, żeby właśnie oszczędzić swoje płuca.
A ile kosztuje taki ten bańko?
dwadzieścia siedem złotych.
No to naprawdę dobra cena.
Tak, i tam w ogóle były różne jakby postaci też z bajek, no ja akurat dla fanki koni to wybrałam jednorożca, ale tam była i Pepa, i jakiś Psi Patrol, więc na pewno jeszcze jakby dodatkowo będzie taki walor, że wow, to z tego, wow!
Mhm. Mhm.
Więc jak najbardziej myślę, że to jest świetna opcja. I ostatnia rzecz, którą miałam, co ja tu jeszcze miałam? Aha, spineczki, e, czyli właśnie to była fajna rzecz, że ja faktycznie em, też bardzo mocno zwracam uwagę na to, jak wygląda outfit od stóp do głów, żeby to w miarę do siebie gdzieś tam pasowało.
O.
Mała też już coraz mocniej zwraca na takie rzeczy uwagę i faktycznie po prostu w Rossmannie zawsze są te spineczki takie malutkie, bo jednak ona ma jeszcze, no po mnie, cienkie te włoski, jeszcze nie ma ich zbyt dużo e, i te cienkie najlepiej je przytrzymują, zawsze są właśnie w jakieś wzorki, jakieś pstrokate, zawsze jak dla dziewczynki to różowy brokat.
Mhm. Brokaty.
Jakby okej, takie też używamy i jest spoko, ale właśnie brakowało mi takich czarnych, żeby miała, nie wiem, jak ma bardziej właśnie jakąś wzorzystą sukienkę, to żeby tutaj ta fryzura była stonowana, więc czarne, małe spineczki, cool.
Cieszę się.
I na koniec taki powrót do techniki, plastyki z naszych lat, ale faktycznie, no właśnie już wspomniana Kami ostatnio wrzuciła gdzieś na Instagramie, że robi te kuleczkowe wy, wycin-, wyklejanki z synkiem, że dokładnie na jakiś wzór się nakleja, zwija i po prostu pomyślałam, wow, nigdy tego nie robiłam z moją małą, więc myślę, że to jest taki dobry czas, żeby tego typu aktywność rozpocząć.
Mhm. Jest, tak.
Kto wie, może jej się to naprawdę bardzo spodoba, a tutaj tego na pewno dam, dam znać, ale dokładnie, bibułak w różnych kolorach i do tego klej, absolutnie must have.
To czekamy na efekty na stories. <laughs> Na zakończenie tylko rzecz taka bardziej do psia, może tak to nazwę. Tutaj jest spory dział dla e, zwierzomaniaków. E, ja w Action e, zaopatruję się w Chusteczki takie mokre, wilgotne do czyszczenia łapek psich, e, czy włosów, jak się w błocie upaprzą, wiecie, nie chcę się takich dużych psów myć za każdym razem.
No u ciebie to jest tam co czyścić na tych poduszeczkach.
Jest tam co czyścić, tak? A ja i tak serio myję podłogę praktycznie codziennie, bo jednak oni wychodzą na ogród. Teraz mamy taką ciapę totalną i kiedy wracają i tylko jak mi się to uda ich złapać przy wejściu, to każda łapa jest czyszczona taką chusteczką, cudownie to doczyszcza, ale też zauważyłam, że te ściereczki bardzo fajnie sprawdzają się też do domycia jakichś takich zabrudzeń, typowo wiecie, w kuchni, w łazience, tak, bo mają całkiem fajny skład i nigdy moim pieskom nic się nie wydarzyło, jeżeli chodzi o w ogóle one pięknie pachną, to tylko to dodam, więc od razu te, chociaż psie łapki pachną i tak popcornem, więc ten zapach jest tak cudowny, że po co go jakoś zakłócać innym, ale mimo wszystko daje znać, że one tutaj kosztują jakieś trzy pięćdziesiąt?
Gdzieś tam na szybko. Popcorn.
Serio.
Więc wzięłaś sobie zapas.
No jak zwykle, trzy cztery opakowania biorę, one sobie czekają w każdej torebce, kurtce, jakieś takie, wiecie, gdzie ją biorę, czy w domu potrzebuję, żeby mieć do wyczyszczenia, są.
No bardzo dobrze.
O, i w aucie dobrze mieć takie coś. Żegnamy się.
Żegnamy się. Co powiecie na taką formę, żebyśmy sprawdzały różne sklepy, żebyśmy robiły zakupy, których faktycznie gdzieś tam mocniej potrzebujemy, albo zrobić po prostu taki przegląd, tylko na przykład gdzieś tam z wnętrza.
Mhm. I w takiej formie.
E, Jesteśmy ciekawe, ja na przykład jeszcze nigdy nie byłam ani w Tedim, ani w tym Deals, nigdy nie byłam, nie wiem co tam jest, więc może to jest też taki czas, żebym zrobiła takie pierwsze wrażenie kiedyś, bo ty już byłaś, prawda, w Tedim?
W Dealzie. Mhm. Tak. Ja w Tedim byłam, w Dealzie nie.
No to w takim razie Teddy pierwsze wrażenie kontra drugie wrażenie, a Deals pierwsze wrażenie.
Mhm.
A nuż, a nuż, bo faktycznie, no może to nie jest tak, że y, chcemy robić te zakupy co tydzień, ale raz na jakiś czas może ten format będzie się pojawiał.
Dokładnie, nic na siłę. Ważne, żeby to było pomocne też dla Was i dajcie koniecznie znać, czy kupujecie w Action w ogóle jeszcze i co polecacie, bo może tutaj zrobi się znowu, tak jak Ty to mówisz, encyklopedia wiedzy markowej na temat tego, co warto kupić, co się opłaca, a czego może unikać, bo też wiadomo, buble się zdarzają.
Encyklopedia. No u ciebie, prawda? Było tam, było tam, było tam.
Yy, była, była, to oglądaliście, to wiecie. <laughs> Dobrze, do zobaczenia w